Upon their relentless march, the armies of Mordor must now pass through the mines of Moria. It is here that Gimli has chosen to make his final stand, but he and the other survivors have had no time to prepare their defenses. And Moria yet remains a dark and dangerous realm for all who dare enter its gates. It is feared that Sauron holds knowledge of Moria's darkest secrets, and has charged his force with a terrible ritual. For the sake of the dwarf and his followers, we must hope the Dark Lord's power cannot yet call into this world a Balrog of Morgoth.
We got that Balrog altar built. And to bring that dead thing back, we need some magic stones. So into the mines with you. Let's go dig anything nasty out of the mines. We need us a place to rest up.
E, witajcie ludziska, na kolejnym odcinku z Władcy Pierścieni Podbój. Um, znajdujemy się w kopalni Morii. Musimy zdobyć e, dwa, dwa rogi Balroga, aby wskrzesić go. W sumie to zatoczymy sobie takie kółeczko i... O, chyba stamtąd wyjdziemy. Nie, stamtąd, stamtąd wyjdziemy i, i tutaj zatoczymy sobie takie kółeczko z tym, aby zdobyć ten róg.
Did you get stupid or just lazy?
Nagrywam ten odcinek wcześniej.
Those mines!
Grałem go mag...
Now!
Grałem magiem, ale mówiąc szczerze, dosyć ciężko to szło. Znaczy ogólnie, gra magiem jest dosyć łatwa. Chodzi o to tylko, że w późniejszym etapie gry... W późniejszym et... O, może zrzucimy ich, tyle będzie spokoju. E, w późniejszym... Czekajcie, może ich... Dobra, w późniejszym etapie gry jest dosyć trudno. Nie wiem, no czasami jak się gra w Władcy Pierścieni Podbój, to naprawdę, ale przeciwników jest takie średniawe. Idzie, idzie normalnie pograć na średnim poziomie trudności, a czasami dosłownie jakby się jakiś nie wiadomo jaki poziom A L, czyli sztucznej inteligencji przeciwników odblokował i dzieją się takie rzeczy, jakbym dosłownie grał z e, weterami multiplayera.
You follow orders if I kick you enough. Now let's get you into that first chamber.
Um, wiecie co, zrzucimy ich, niech lecą. Niech lecą w pizdu. Ale nie polecieli wszyscy.
Shiny stone.
Myślałem, że ten kapitan poleci.
Star wants to bring the Demon King back. So go kill him! Chop up that captain and get me his shiny stone!
Nie. Myślałem, że mnie nie trafi.
Kurde. Strasznie dużo życia mają. Dobra, to byłoby na tyle. I postanowiłem, że pół odcinka zagram sobie wojownikiem, a pół odcinka zagram sobie magiem, żeby był jakiś tam kompromis. Dobra. Um, tutaj właśnie ten wojownik ma róg, on, on będzie naprawdę potężny, mówiąc szczerze. Każdy jego atak jest praktycznie śmiercionośny, przynajmniej dla jednostek e, sojuszniczych.
Stone!
Jednostek naszych sojuszniczych. Dlatego trzeba będzie go... Niedobrze, niedobrze, niedobrze. No to trzeba będzie go złapać, kurczę, tutaj. Już chyba mam... Dobra. Oj, nie udało się. Dobrze, że w nas nie trafił, bo to byłoby krucho.
Are you afraid of a tin captain and his shiny stone? Go get him! He's gonna use the Dark Lord's magic to bring the Balrog back to life.
Jest! Udało się. Dobra, to z dwudziestu Gondorczyków. Nie będzie to trudne.
Shiny stone for the spell. So go get the first one.
Czyli, dobra.
Nice work!
Jak widzicie, zwykły atak e, toporem jest śmiercionośny dla każdej jednostki.
It ain't shiny. Master says we needs to kill some men to power the shiny stone before it goes to the altar. Get to it, you dogs!
Patrz. Jest. Tol? Jakim cudem topór przebił przez e, wojownika Gondoru i zabił...
Keep killing boys!
Zabił drugiego Gondorczyka. Jak widzicie, dobra, mniejsza o to. W każdym razie nasze obrażenia są naprawdę ogromne. Aż mówiąc przesadnie ogromne. No i w końcu posiadamy jakiś tam starożytny ten artefakt, więc jakoś to, jakoś to musi wyglądać. Jeszcze trzech.
Master's happy now.
Aha, <laughs> rzucałem w jednego, a trafiłem w ogóle w innego.
We're not done yet.
Tutaj po stronie zła możemy niszczyć właśnie te krasnoludzkie posągi. Tam jest kilka ich na lewej stronie, kilka tam na prawej. Z tego co pamiętam, to chyba ten nawet możemy zniszczyć. Byłoby na tyle. Dobra, zniesiemy ten róg i będziemy musieli się przebić dalej.
Keep finding stones.
Master needs more to bring the fire demon.
Tutaj przez tą bramę, przez te drzwi, jak to nazwali.
That door is some old dwarf's tomb.
Mm.
Pay our respect.
Dobra. E... No, idź pan, chuj! Dobra. E... Wiecie co, możemy zrobić to na kilka sposobów, każdą z, z, każdą z postaci. Ale ja zrobię to trollem. Kurde, chciałem... Aj, na ostatnim ograniu, ostatnio jak sobie nagrywałem odcinek, to właśnie rozwaliłem te, te drzwi z, rzucając, rzucając przeciwnikiem. O, jest zgon, to będzie zgon. Tak, to będzie zgon. Wszedł drugi raz na plecy, to już jest zgon.
Smash open that old tomb.
Dobra, to, to jest dobry moment, żeby wybrać maga. To jest wręcz idealny moment. Tylko że tutaj właśnie miałem problem, bo gra magiem jest dosyć trudna w tym momencie, bo jeżeli użyjemy, jeżeli użyjemy umiejętności, takiej jak teraz tutaj, i zaczniemy przytrzymywać tarczy, żeby iść dalej, ponieważ tam są mm, gwardziści, tylko że łucznicy i ja jestem magiem, gram magiem znaczy, więc są, dla mojej postaci mają one ogromne obrażenia. A zasłanianie się taką tą tarczą to niewiele mi pomoże, jeżeli umiejętności się nie będą praktycznie respić, one się strasznie wolno respią.
Let's get one more licking on that tomb.
Musimy ten grobowiec zniszczyć jak najszybciej, wtedy nie będą się respić nam ci gwardziści, ale to jest łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, ale spróbuję. O, już mi zabrał tyle życia.
Smash open that old tomb.
Nie, nie, nie. Oj, gdyby, gdyby nie, gdyby nie rzucił we mnie toporem, to już byłoby po mnie. Dobra. Nie jest źle, nie jest źle. Chyba się uda za pierwszym razem. Znaczy nie wierzę, ostatnio tutaj zginąłem chyba z sześć razy z rzędu. sześć albo pięć. Nie jeszcze o to. E, dobra. Rzucimy to tutaj. Widzieliście? Tak mnie ostatnio załatwił. Ognista strzała. W heada.
Words for this one.
No dobra, próbujemy dalej. Zniszczyliśmy...
Stupid dwarf.
Zniszczyliśmy już grobowiec. Potem tutaj. Przydałoby się resztę wybić, żeby nasze jednostki poszły troszeczkę dalej.
Him alive! Take it away!
Dobra. Dobra. Ładnie idzie. <laughs> Mają niewiele życia. Gdyby mieli pełne paski, to już by nie było tak kolorowo. Dobra, uleczymy jeszcze naszych i, i możemy iść dalej. Tutaj są jeszcze właśnie te balisty. O, zdjęli go. Tam mogliśmy, mogliśmy sobie wejść i zdjąć, ale to już nieważne. Tutaj też się da wejść. Przynajmniej na multi się dało. Nie wiem. Nie, no da się na singlu, ale...
Gets the captain, he gets the stone.
Ale nie magiem. Da się tam łatwo wejść bardzo wojownikiem. Jeżeli chciałbym wejść tam magiem, to sojusznicza jednostka musiałaby mnie... Znaczy przeciwna jednostka, przeciwnik musiałby we mnie rzucić toporem w trakcie, w momencie, gdy skacze. Wtedy bym wyżej trochę poleciał. Dobra, y, tam są jeszcze łucznicy i tam jest dosyć ich sporo. Dobra, y, tam niestety nie da się w ogóle wejść. Nie ma takiej opcji, żebym, żebym tam wszedł. Niestety. Zawsze chciałem tam wejść. Ilekroć grałem w singla, zawsze chciałem tam wejść i sobie chociaż tak posiedzieć. Na multi niestety nie da się tam wejść, nie ma żadnego glitcha, ani jakiegoś innego sposobu na dostanie się tam, a, a szkoda. Dobra, musimy pokonać tego... tego misia. Dobra, udało się, udało się.
Need that stone to power our magic.
Jest.
He's dead. That shiny stone won't heal him now. One more time, boys. Them magic stones need to get their power. Kill more men.
Dobra. No, z tym pójdzie nam dosyć łatwo teraz. Jak mamy ten róg. Nasze obrażenia są znacznie mocniejsze.
Move it, dogs. We need that stone to power our magic.
I jego też są mocne. Remis. Dobra, próbuję jeszcze raz magię.
One more time, boys. Them magic stones need to get their power. Kill more men.
O, i teraz działa, bo ostatnio mi nie działało. Mogę ile chcę używać umiejętności mając ten róg. Tak samo jest... No jak gramy inną klasą postaci, dajmy, to, dajmy na to wojownikiem, czy tam... No niezależnie jaką w sumie. Możemy używać cały czas umiejętności specjalnych. Nasze obrażenia ogólnie są ogromne, więc no jesteśmy... No powiedzmy, jakbyśmy grali podwójnym bohaterem, czy coś w tym rodzaju. O, to jest dobra muzyka. Fajny efekt, takie światełka.
Dobra, mm, musimy wybić ilu? dwudziestu chyba, czy nie? O nie, dwudziestu pięciu. O, co tam.
The stone is thirsty. Keep up the pace.
Zatoczyliśmy takie kółeczko. Najpierw z jednej strony, potem z drugiej. Najpierw z lewej strony, potem z prawej. No i w końcu doszliśmy do celu. Prawie. Tutaj trochę jednostek jest, ale... Spam robimy jed... Ojej, zaraz zginę, więc nie będzie spam. Ale teraz mogę robić spam, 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 spam. Jakbym miał spam na YouTubie komentarzami od was taki jak robię tutaj e, tymi kulami ognia, to bym się cieszył jak dziecko chyba. Nie, nie, zabijaj mnie! Dobra. Już chyba dwudziestu pięciu mamy. Ale można się... A nie, nie mieliśmy jeszcze dwudziestu pięciu, ale można się pobawić.
Power the sunstone. Get that last stone to the altar.
Nie, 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 nie.
Once it's placed, we can call the Balrog back to life.
Zagram sobie to z Barlogiem. Tylko najpierw trzeba do, dotrzeć do tego rogu. Trafił we mnie, że taki unik. Nie? Ale miałem fart. Gdyby użył, gdy, gdyby użył całego komba, to byłoby po mnie. Znowu zgon! Co tu się dzieje?
That stone to the altar.
No dobrze, za-, zaraz się okaże, że ja zginę tyle razy, że będzie koniec gry. A jestem kilkanaście metrów od tego... Od tego... Nie wiem, jak to nazwać. Nie posągu, nie wiem, ołtarza. Nieważne od czego, w każdym razie no, trzeba dotrzeć tam i wsadzić róg na swoje miejsce, że tak powiem. <clears throat> Dobra.
Get away, you fools! That Balrog is coming back to life. So that dwarf thinks he owns the place. Let's bury him in it, boys.
I ta muzyka jeszcze, kurczę, świetnie to, świetnie to wygląda. Gram Balrogiem.
Don't dance with him.
Przyświeca mi przepiękny cel, jakim jest zabicie Gimliego.
He's
A się okaże, że ja go nie zabiję, bo nie wszyscy atakują. Z każdej strony. I pewnie go nie zabiję, bo tak to jest, że jak się gra Balrogiem, to nie jest postać na zasadzie...
Drink a toast for me skull.
No, na zasadzie takim, że nie można go zabić, albo jest, Boże, praktycznie niepokonany. Można go jak najbardziej zabić. Zaraz zginął, to będzie zgon jak nic.
You afraid of a stinking dwarf? He ain't even big enough to fill a stew pot.
Wiedziałem, <laughs> wiedziałem, że to będzie zgon. Ba- Balrog ma to do siebie, że on nie może się leczyć. Więc niestety, no... To nie to samo co Ent czy Troll, którym możemy się leczyć co chwilę. Mm, w przypadku właśnie, w jego przypadku nie da się nic z tym zrobić, ale to jest całkiem niezłe, bo to jest, to wprowadza w pewnym sensie balans, no. Nie można go... Nie może być on niepokonany, no.
Kill that smart-mouthed dwarf. I want to drink a toast for me skull.
Nie, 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 tylko nie znowu ataki wojownika. O, mogę znowu zagrać chyba Balrogiem, widzicie? Dobra. Próbujemy podnieść Gimliego, on ma teraz mało życia, to powinno się udać, albo i nie. Chciałem go złapać w łapę, no. Nie udało się, ale może się uda wojownika. Łucznika.
Don't think he liked being buried in his own tomb.
Dobra, to byłoby na tyle. W miarę gładko poszło, przynajmniej w porównaniu do poprzedniego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się do następnych materiałów. Cześć!
The flame of Udun has been unleashed again upon the world of Middle-earth, and like his kin, the dwarf Gimli and all who dared follow him into the darkness have been slain by this creature. Moria now remains forever a place of evil that none dare enter. And now his Nazgul venture forth once more to search out the Dark Lord's final victims.